Cześć, witajcie w trzecim już Let's Playu. Już ogarnąłem to jak... Tak, może najpierw Let's Playu Duke Nukem. Czy też jak to woli, zagrajmy w Duke Nukem. Już ogarnąłem ten spóźniony dźwięk, bo... O, pierwszy raz mi się to udało. Bo zawsze było tak, że mi się spóźniał ten dźwięk, no ale teraz już to ogarnąłem. No i powinno być dobrze. No, dobra, tylko sobie ściszyłem i... A już to przechodziłem raz, wam <laughs> robiłem let's playa, tylko że... No niestety, taki był do dupy głos, że... No nie dało się. Nie dało się w ogóle słuchać. Więc muszę przejść drugi raz. Kurde. Dobra, tu na chama przejdę. Dobra, tu rękawica jest. Do czego służy, to już wiecie. Jak ktoś nie oglądał video recenzji mojej, to... No to tylko mogę powiedzieć, że... Albo zresztą co będę mówił, zaraz zobaczycie, co ta ręka robi. Tylko właśnie wcześniej byłem jakiś taki bardziej pobudzony, a teraz troszkę... No mniej, no bo... No jestem trochę wkurzony tym, że tak dużo razy musiałem przechodzić, żeby ogarnąć w końcu ten dźwięk. Ach, zawsze się na to nabieram, nie wiem czego. Puszeczka, okej. To jest mega health. To nie pomoże. Ten dźwięk dobija po prostu. No ale dobra. Jeb z laserka. Potrójnego zresztą. Okej, okej. No i patrzcie, co się dzieje. O, widzicie. Dobra. Bez jakiegoś bawienia się od razu tutaj lecimy. Rakietki wybuchają. A no i właśnie. To wam zademonstrowałem. Ach, tak jakby. Co się dzieje, gdy wpadniemy. Okej.
No i teraz sobie zbierzemy fanty, czyli baloniki. Najbardziej cenione są punktualnie, punktami. Ach, wróciłem się, bo myślałem, że jest coś do picia, żeby uzupełnić zdrowie. No ale okej. Ach, jaki odporny, co się patrzysz. Dobra, lecimy. Tutaj w sumie nic nie będzie, więc nawet nie wiem, czego idę, ale jakoś tak odruchowo. A, dobra. No i tutaj pach. No i dobra, bardzo szybko to zrobiłem. No i co? No i zapiszę sobie tylko. Z dźwiękiem powinno być dobrze raczej. Więc nie będę sprawdzał i lecimy dalej, żeby nie tracić czasu. Okej. Oj. Kurde, nie odróżniam. Macie okazję zobaczyć swoje odbicie Duke'a. O! A tu nie byłem. Chyba. Nie, no byłem. No tak, byłem. No, tylko nie pamiętam po prostu. Kurde, przydałoby się więcej energii. Okej. Lecimy. Lecimy, lecimy dalej, co? O, mega health. Okej, gites. Muszę się trochę pobudzić, bo senny jestem już trochę. Bo no co, no za 10 druga jest w nocy. No a ja gram w najlepsze. No tylko, że tak naprawdę nie ma czasu, kiedy nawet. O, szczypce. Patrzcie. A ty chuju, wiedziałem. No tak zrobisz. Dzięki szczypcom jesteśmy jak? Albo nie będę się powtarzał. Możemy się lepić, o. I tyle. Lawa tu jakaś za nami. Ach, a dobra w sumie.
Aha. Trzeba coś takiego, żeby nie zrypać czegoś. A nie wiem, czy już nie zrypałem. Już zrypałem właśnie. W tym momencie zrypałem. No trudno. To jest tylko taki dodatek po prostu. No, tam jakiś teleport. Jeb z laserka. O, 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 fuck. Gdzie to się szło teraz? O, napijemy się tylko trochę. Jezu. To jest takie głupie, tylko wiecie, no czasami coś się kryje za tym, dlatego. O, dobra, dobra, już pamiętam. A, taki myczek. Pach. Oj, nie, bo tu będzie duży robot. Najpierw go zabiję. Okej. Bach, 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 bach. Dobra, teraz się mogę wrócić. Jest. Aha, to to. Co ja mam tu? Nie no, exit już. Jezu, ale zjebałem na sam koniec. Dobra. Dobra, dobra. No ale jest. Oj, o, pełno bonusów nawet. Nie no, jest git. Git. Dobra, okej. To sobie luknę. Aha. Na czas. Dobra, jeszcze mamy 6 minut. O, dokładnie o drugiej skończymy. Dobra, postaram się szybko skończyć. Jeżeli mi to długo zejdzie, no to będę musiał urwać jakoś to. No albo po prostu przedłużyć. Tylko ja tak nie lubię. Nie lubię tak urywać po prostu. O fuck. Jezu, jaki fart. O, to było masakrycznie zarąbiste. Fiflak jeszcze. Jeszcze do tego strzał. Fajnie, fajnie to wyglądało.
A to co to jest? Jak robotów na dole. O, ja ci pierdolę. Akurat ten ostatni chujas mi musiał sapnąć. Dobra, sorry, sorry, nie będę tak przeklinał, bo... No ale wiecie, te emocje, te pościgi, te strzelaniny. To wszystko się dzieje w jednym momencie i trudno to ogarnąć. Kurde, to jest początek. W tym momencie wróciłem się do początku. OMG. No i skąd ja mam wziąć tą kartę? Kurde, jak przechodziłem to za pierwszym razem, tak mi szło gładko. A teraz jakoś nie chce iść gładko. Gładko jak spytki. O, fuck you. O nie, to było prawie nie do uniknięcia. O, teraz będzie masakra. Pach, pach, pach. Jezu. Ale to jest mega helcior. Pach. No i jest. Chodź tu, chodź tu. Chodź do babcia. Solaka. Myk i z bara. No i jebudób na ziemię. O, patrzcie, jaki bóg jest w ogóle z tym. O, patrzcie. <laughs> I nie atakuje mnie chujasek. No dobra. Nawet nie przeklinać. A, no i jest. Pach. Nie. Pach. Dobra. A nie, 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 nie tędy.
O, dobrze, nie wziąłem. Chwała mi za to. Myk. No, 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 to było gdzieś tutaj. Chyba. Ej, dzisiaj. A no tu, tu, tu. Dobra, myk. Dobra, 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 dobra. Koniec. Uff, dobra. To teraz chyba idę się walnąć na łóżko i spać. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale, aha. I jedna sprawa. Jedna ważna sprawa. Oceniajcie, komentujcie. A trzecia to tak pewnie niechętnie, ale jak ktoś chętny jest, no to niech subskrybuje. Tak. No i dobra, no i to byłoby na tyle. No i zapraszam do czwartego odcinka, który już niedługo się pojawi. Dobra, dzięki i na razie.